Też macie taki problem z włosami na drugi dzień, dobra. <laughs> Nie, nieważne, cześć Paula, jesteście na Polach Książkowych i zapraszam Was dzisiaj na taki maraton, nie dwudziestoczterogodzinny, ale taki, że rzeczywiście będę ciągiem ileś tam czasu czytała. Tutaj widzicie książkę, którą mam zamiar przeczytać. Jest to Natalia Sońska, Bez Ciebie nie ma świąt. Głównie mam takie założenie, żeby przeczytać książkę jedną, taką wiecie, na raz. I, I to jest moja główna książka. Jeżeli tam jeszcze będę miała chwilę czasu, to zobaczymy potem, bo ja zawsze sobie planuję, potem wychodzi inaczej. No to wtedy przeczytam coś jeszcze. Albo zacznę przynajmniej, albo nie wiem, będę kontynuowała na przykład ta, która stała się słońcem. Co ciekawe, ja Wam dałam taki pozytywny odbiór te, tej książki przeze mnie, a dostałam komentarz, że ona na początku też się właśnie podobała, ale potem coś w ogóle nie zaklikało i, <laughs> i nie. Więc zobaczymy, czy ja po tym początku nie będę miała takiego... Dobra. A więc tak, Natalia Sońska, Bez Ciebie nie ma świąt. I ja teraz jeszcze lecę do sklepu zwrócić za duże ubrania, które zamówiłam przez Reserved dla Antosia. Tam jakąś mają coś nie tak chyba z rozmiarówką po prostu. I będę musiała zamówić nawet przez internet, bo tych takich mniejszych rozmiarów akurat z tych ubrań ponoć nie ma stacjonarnie. I tak, więc zwrócimy to. Jeszcze pojedziemy po rzeczy na pierniczki, dlatego że jutro będę robić, więc jeżeli ja to będę robić jutro, to w poniedziałek znaczy, że ukaże się vlog z robieniem pierniczków, na który wiem, że czekacie. A dzisiaj Bookmas numer cztery. Zaczynajmy! Ok, więc przeczytam dwa pierwsze rozdziały, to jest tutaj i to są strony czterdzieści dwa. I na razie wstęp jest taki... Hmm. O Jezu, co tu jest? Dobra. <laughs> I pierwsze, co się rzuca w oczy, mamy perspektywę z dwóch osób. Jedna to jest ojciec naszej głównej bohaterki, Antoni, a właśnie nasza główna bohaterka to Maria. Mówię na razie dlatego, że tam jeszcze wejdzie chyba jakiś Wojtek, bo tak mnie skorciło, żeby sprawdzić, czy jakaś jeszcze osoba się nie przypałęta. Mm, aczkolwiek jeszcze Wojtka nie ma tutaj w tej rozgrywce. Przejdźmy sobie do tego, o czym ta książka w ogóle jest.
I mamy właśnie Marię oraz Antoniego. Maria wychowuje samotnie syna Franka, jego ojciec gdzieś tam, no, jego ojciec miał żonę, ona nie chciała rozbijać małżeństwa, coś tam, coś tam. W każdym razie jest samotnie wychowującą matką. E, oraz Antoni również nie ma żony, jego żona zmarła kilka lat wcześniej e, i też nie poznała nigdy Franka. Obydwoje mieszkają w Poznaniu, Antoni w swojej kamienicy, w której mieszka już wiele, wiele lat. E, no i tam jest też taka sąsiadka Irenka, która robi mu naleśniki. I wyczuwam tutaj bad romance. No i właśnie też jest wnuk pani Irenki, który już się zdążył zderzyć głową razem z Marią na schodach na klatce. Tylko że on nie jest Wojtek, więc nie wiem, co ten Wojtek tam potem robi. I właśnie taka scena, ta, ta pierwsza, jak oni się zderzyli tymi głowami, taka filmowa <laughs> była, że naprawdę wydaje mi się, że to byłby dobry materiał na film, bo fajnie takie, wiecie, takie scenki spoko są. Na razie tak w zasadzie mam tylko przedstawienie tej sytuacji, wiecie, te akapity są takie tłumaczące, tak, że na przykład dzieje się coś tam i autorka, znaczy autorka <laughs> i bohaterka tak nam tłumaczy wszystko sobie, narrator nam tłumaczy, co się dzieje, dlaczego tak, dlaczego i nie inaczej i w ogóle, więc mówię, no na razie mamy taką sytuację zapoznawczą, mam nadzieję, że to nie będzie długo trwało, bo ja średnio lubię coś takiego, wolę jak w trakcie się dowiadujemy, o co chodzi. I teraz działy są takie tutaj piękne, mają gwiazdeczki. Śliczne to jest, bardzo fajne, szybko, fajnie się to czyta. Ogólnie bardzo dobra jest czcionka, bardzo dobry jest tutaj ten tekst, jego wielkość i światło na stronie. Wszystko jest idealnie, może to tak z daleka nie będzie tego widać, ale naprawdę super. Więc ja robię sobie teraz jeszcze kawę, bo tak trochę czuję, że mi tak jedno oko przysypia i biorę się dalej za czytanie i tato do mnie dzwoni, więc muszę przerwać i odebrać. Do potem. Tato zadzwonił, powiedział, że jest jakiś pożar ostry, ale nie widać go od nas, z naszego wieżowca. I jak zauważyliście rano, e, pokazywałam Wam tę kawę i też ją teraz robię. W ogóle to jest moja ulubiona kawa z całego ekspresu, <laughs> gdzie jest po prostu tyle kaw, robimy tylko tę jedną. Chyba że jak przyjdą goście i wiecie, no goście zazwyczaj chcą latę, no to kilka warstw i w ogóle, ale ja kocham te. I a, ogólnie zrobiłabym taki update sprzętów, jak mi się sprawują, co mam, czy polecam, czy nie polecam. To pewnie w którymś tam e, potem jakimś vlogu wspomnę, jak tam nam się te sprzęty mają, ale za co lubię tę kawę? Ona jest taką mleczną pianką i ta pianka jest sztosem. Ogólnie cała ta kawa jest przepyszna yy, i jak do nas przychodzą znajomi, to też mówią, że, że dobra. <laughs> Do nas nawet kolega powiedział, że już wie, gdzie będzie na kawę przyjeżdżał, <laughs> Więc naprawdę to jest sztos. Właśnie ta pianka robi robotę, że ona jest taka, że wiecie, że to nie jest po prostu zwykła kawa z mlekiem, e, taka bez niczego, tylko ona ma, ma piankę i od razu jest przy okazji jeszcze wymieszana, e, więc kocham, kocham i te kubki. Żałuję, że nie ma teraz tych promocji w tym, w McCafe, no bo to jest kubek z McCafe i wtedy ja narzekałam na te kubki, tak myślę, e, beznadziejne, po co nam te kubki, a teraz nie mogę w ogóle żyć bez nich, bo one są takie dosyć wąskie i są takie wysokie e, i idealnie. Sztos. Dobra, wracam ja do czytania, do picia kawy i ogólnie ktoś coś gotuje i jak ładnie pachnie. No dobra, to jest serio, wracam już do tej książki e, i powiem Wam potem, jak tam idzie. Wyłączyłam nagrywanie, no bo nie będę, nie będę nagrywać kilku godzin aż czytania, ale żebyście zobaczyli moją reakcję, zarąbisty cytat muszę przeczytać. Nic nie mów, że nie widziałeś, jak oni na siebie patrzą. Patrzą, nie patrzą, to jest ich sprawa, ich życie i proszę cię, nie baw się w swatkę, bo te czasy dawno minęły. Ha! Czyli też to, żeś to widział i wypraszam sobie, bo ja wcale taka stara jeszcze nie jestem. A pomysły masz jak z zeszłej epoki. Lepiej to brzmiało, jak czytałam. Ale to tak jest, że trzeba y, poznać bohaterów i książkę, żeby, wiecie, żeby ten kontekst miał siłę przebicia, ale chodzi o to, że właśnie jest tych dwóch starszych. Ale właśnie wiecie, no trzeba znać kontekst y, i sytuację i właśnie, no, że to jest dwóch, te, dwóch starszych ludzi, <laughs> którzy gadają ze sobą i te pomysły jak masz jak z zeszłej epoki.
Beken. Dobra, następne zdanie jest jeszcze lepsze, nie zauważyłam tego, bo tak się, wiecie, zatrzymałam na tej zeszłej epoce. Następne zdanie brzmi: Irena zapowietrzyła się. <laughs> Mówicie, ten jej wygarnął, że ma pomysły z zeszłej epoki, ona się zapowietrzyła. Uwielbiam to i w sensie mam przed oczami, jak to się zapowietrza, jest takie... Jedziemy dalej. Antosiu, budzimy się. Już trzy godzinki śpisz. Trzy godzinki. No, pobudka. Pobudka, maluszku. Oj. Mhm. Bu. <laughs> Gdzie ta stopa idzie? Co to za stopa tutaj jest?
Tata zatrzyma.
Mhm. Tak. Cokolwiek, synu.
Ty jesteś tato.
Gdzie tato?
Nie tato.
Nie, tato śpi jeszcze. Tak?
Ty tato.
Tato jeszcze śpi. Z tobą spał tato, wiesz? Razem z tatusiem spaliście. Pip, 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 pip. Oj, jeszcze spać się chce. Pip, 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 mamie. Pip, pip, pip. Oj, będziesz czytał z mamą książkę? Niuniu.
Opisz się.
O, tutaj książka. Będziemy to czytać, co? Oj. Spadło? To podnieś. O, taka beczka błyszcząca. Mhm. Oj, inną weź, wiesz, syneczku? Daj, mama naprawi, no. A ty weź inną. Mhm. Ależ wieszak. Mały wieszak. No, prawie, synku. Czołem kluski z rosołem. Przyszedł czas na mały update. Z tyłu mam y, zgromadzone kubki. <laughs> Nie wiem, też tak macie, że jak coś jecie, to odstawiacie najbliżej siebie, a potem wszystko zabieram i zgarniam. Bo wiecie, jak tutaj zaległam, to tak po prostu wszystko tam zostało. Yy, dobrze, więc tak, jestem tutaj, jest godzina chyba przed dwudziestą jakoś. No ale wiecie, tutaj Antoś wstał, tu coś tam, tu z nim siedziałam, tutaj, no...
Yy, trochę tak to wyszło. To nie ma spiny tutaj. Zostało mi około stu stron do przeczytania. No, sto trzydzieści. I ta książka po prostu nie każdemu się spodoba, dlatego że jest tam bardzo, bardzo dużo relacji z dzieckiem. I jeżeli ktoś nie lubi rozmawiać o dzieciach, nie lubi tematu dzieci, to ta książka absolutnie mu nie podejdzie. Ale jest też pokazane dużo takich ludzkich zachowań, które gdzieś tam mogą budzić kontrowersje, no bo umówmy się, dzieci to jest zawsze kontrowersyjny temat i ile jest ludzi, tyle jest znawców na temat dzieci, więc tak samo jest tutaj, no ta główna bohaterka postępuje tak, a nie inaczej ze swoim dzieckiem, ktoś inny zrobił inaczej, ktoś inny inaczej i tak dalej, ale to jest spoko, że ona ma, że wiecie, że nie jest idealna ta główna bohaterka, że ona gdzieś tam popełnia błędy i wie, że na przykład, że robi te błędy i, i też jest trochę tak śmiesznie, bo tutaj autorka akurat pokazuje nam różne wzorce, jak, jak na przykład, nie wiem, że tutaj coś się dzieje, no to trzeba by zasięgnąć rady psychologa, żeby dla dziecka nie zrobić źle i w ogóle, wiecie, taki pod, podprogowy przekaz trochę tutaj jest zrobiony. No, jest bardzo nietypowa ta książka, ale już zdążyłam kilka razy się wzruszyć. Więc no, to, to tak. Na razie nie czuć jakiegoś klimatu świąt. Nie jest to... I to jest moja pierwsza świąteczna książka, więc tutaj taki mój debiut czytelniczy, <laughs> jeżeli chodzi o ten temat. I nie czuję tutaj klimatu świąt. Na razie nie. Jestem tutaj, ale wiecie, nie jest tak jak w filmach świątecznych, że cały czas się czuje tę atmosferę, bo są te przygotowania do świąt i w ogóle i, i tak dalej. Tutaj głównie jest skupienie się na tej relacji. Dla tych, którzy będą chcieli sięgnąć po, po tę książkę, no to przez całą jej treść jest cały czas podkreślane, jak mądre jest to dziecko i jak bardzo jest to rezolutne. To jest słowo tej książki, rezolutne. I też trochę widzę schemat, jaki tutaj się utworzył w tym wszystkim, taki, wiecie, że jest taki trójkąt miłosny. No niestety czuję, że będzie mocno smutne. Ale nie ze względu na tę historię, tylko ze względu na tą relację z ojcem. I mama jutro przyjeżdża do nas na pierniczki i dostanę, dostałam od siostry w spadku aparat, który, <laughs> na który między innymi ja się składałam jej na dwudzieste piąte urodziny, czyli jest już dosyć wiekowy, ale zobaczymy, może będzie działał dosyć dobrze. Mam problem z nagrywaniem siebie, jak siebie nie widzę, bo cały czas sprawdzam, czy jestem w kadrze, czy nie, przez to, nie wiem, wybijam się z tego, co mówię i no, jest bez sensu. Tak, jak będę miała aparat, to jest spoko, no bo on ma ten odwracany, e, odwracany ten podgląd, więc będę widziała, co się dzieje zawsze, no ale muszę zobaczyć, jak z jakością i ogólnie jak to będzie wyglądać, więc dobrze, to ja czytam dalej i skończyłam z dygresją. Boże, moje włosy dzisiaj to jest jakiś żal. No, także ten.
Witajcie wieczorem. Mm, skończyłam czytać. No, mam tutaj bardzo profesjonalny stolik. Chyba pokój Antosia stanie się moim takim wieczornym pokojem do nagrywania. <laughs> Bo to jedyne wolne pomieszczenie w tym domu o tej porze. Natalia Sońska, Bez ciebie nie ma świąt. Podsumowanie takie, wiecie, takie już moje, moje myśli po przeczytaniu tego. Już nie będę jakby komentować samej treści książki i tego, jak jest w sensie, no wiecie, no to jak jest zbudowana i tak dalej. Mm, powiem Wam ogólnie, co jest w niej fajnego. Fajne jest w niej zbudowanie tych wszystkich relacji i prawdziwość tych wszystkich postaci. Wiecie, no wiadomo, no tutaj też jest taki scenariusz i też są takie postaci, które e, nie wydaje mi się, żeby, nie wiem, no, żeby tak funkcjonowały w prawdziwym życiu, żeby jakby, no, żeby te wydarzenia mogłyby się ziścić, no pewnie gdzieś tam u kogoś, no na pewno, ale tak ogólnie na co dzień raczej mm, ludzie tacy nie są. Ale to jest taka naprawdę fajna utopia. I takie, wiecie, naprawdę fajne sceny typu, że e, nie wiem, no miałam problem jakiś z, z tym, co zrobiłeś, co i tak dalej, no to po prostu przyjadę i ci o tym powiem, a nie gdzieś tam, wiecie, no w dobie teraz wszyscy tylko es em esy, telefony i w ogóle. Czasem właśnie tęsknię za takim brakiem telefonów, że po prostu ludzie do siebie przyjeżdżają i, i się w ten sposób ze sobą komunikują, więc no to, to mówię, naprawdę dużo takich fajnych, ciepłych zachowań, których już u nas w społeczeństwie nie ma. Dużo takiego, wiecie, wsparcia jest, tak jak tutaj właśnie nasza główna bohaterka ma przyjaciółkę Zosię, która też często zajmuje się tym jej synem, pomimo tego, że sama ma tą trójkę dzieci i, i tu fajne jest takie bezinteresowne wsparcie od innych osób. W tej książce nie ma takiego wtrącania się pomimo, w te wychowanie dzieci, pomimo tego, że jednak to jest kontrowersyjna treść. Kurczę, jeżeli macie dzieci, no to wiecie, że zawsze mama, teściowa, babcia czy ktoś inny, przyjaciółka zawsze mają inne zdanie na wychowanie e, dzieci niż wy. I tutaj zawsze pojawią się jakieś tam zgrzyty na tym polu, a tutaj jest naprawdę takie bardzo dużo jest tutaj zrozumienia w tej książce dla drugiej osoby i moim zdaniem fajna, fajna jest to powieść po prostu nawet po to, żeby zobaczyć, że możemy żyć inaczej, że możemy gdzieś tam pracować nad swoim nastawieniem i pracować nad tym, jacy jesteśmy jako ludzie. Czy jesteśmy dla siebie dobrzy i czy dobrzy i czy po prostu Zachowujemy się tak, jakbyśmy chcieli, żeby ktoś się wobec nas zachowywał. No, ogólnie miałam takie, takie właśnie przemyślenia względem tej książki. No i też właśnie nie zabrakło wzruszenia na koniec, aczkolwiek skończyło się w takim dobrym momencie bez żadnego epilogu, za co jestem wdzięczna Natalii Sońskiej, bo epilog by mnie chyba zabił. <laughs> Ale w sensie ze wzruszenia. Naprawdę, no mówię, mam takie przemyślenia, pomimo, pomimo tego mówię, no było tutaj dużo właśnie takich przez, przez całą książkę powtarzania, że ty, że to dziecko jest rezolutne i najlepsze, najmądrzejsze, że jest nietypowe, niesłychane, niespotykane, ale to był naprawdę bardzo ciepły chłopak, budził we mnie ciepłe uczucia, więc to naprawdę na ogromny plus. Udało mi się, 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 <laughs> udało mi się jeszcze poczytać trochę ta, która stała się słońcem. Niewiele, gdzieś tam, nie wiem, no ze trzy, ze, ze czterdzieści stron może przeczytałam tego przed chwilą, ale już tak stwierdziłam, dobra, jest późno, no to po prostu zabiorę się już za montaż tego filmu, no bo znowu skończę tak jak wczoraj o pierwszej w nocy. No ale przez te czterdzieści stron bardzo dużo się zadziało. No i takie naszły mnie najpierw przemyślenia. Pierwsze przemyślenie to było seksmisja, a drugie przemyślenie, no to oczywiście wojna makowa. Dlaczego seksmisja? No wiecie, no tutaj jakby dziewczyna, znaczy nie jakby, no naprawdę dziewczyna udaje i nie naprawdę, bo to fikcja. Dobra, nieważne, wiecie, o co mi chodzi. Dziewczyna tutaj podaje się za swojego brata, który już, no powiedzmy, nie jest jej bratem, żeby tak to ująć ogólnie. No i jakby sukcesywnie, tak, no przez te wiele, wiele lat, no jakby ani mycie jej nie straszne, ani nic, ona z każdej sytuacji tutaj obronną ręką się, wiecie, z tego wychodzi. No i w pewnym momencie dochodzi do sytuacji, gdzie mistrz wszystkich mistrzów mówi: dopilnuję, żeby po mojej śmierci, żebyś to ty był głównym mistrzem. <laughs> I miałam takie, ja, ja nie mogę, ale seks misja. <laughs> Już mnie jakaś głupawka wzięła na koniec dnia chyba. E, no i kolejny właśnie wojna makowa, bo co tu się stało? Napadli i zniszczyli ten klasztor. Znaczy było, była sytuacja, że zrównać klasztor z ziemią czy coś takiego. Zobaczymy, jak dalej będą moje odczucia względem tej książki. Nie zmieniam swojego zdania co do tego, że dobrze ją się czyta, jak na razie. To jest raz. A dwa, że ma naprawdę bardzo fajne, bogate słownictwo. Sorry, że tak stukam, pewnie macie tam przez to trochę głośniej. Ma naprawdę bogate słownictwo i jest no, napisana tak bardziej skomplikowanie niż taka zwykło, niż zwykła książka. Wszystkie książki, jakby, dobra, nieważne, co za rozkminę. Jest bardziej skomplikowana niż to, co ostatnio czytałam, <laughs> może tak powiem.
I naprawdę rzadko spotykany styl pisania jest w tej książce. No mówię, taki trochę mądrzejszy, doroślejszy, pomimo tego, że mamy tutaj jakby taką bardziej nastolatkę, no, no już dziewiętnaście lat ma w momencie, w którym czytam tę książkę. Leciuteńki minus za to, że nie odnajduję się tutaj w tej linii czasowej, która tutaj jest. Te rozdziały są takie dosyć dziwne, one są tak dziwnie odznaczone. Na przykład jest napisany rok i potem napisany jest któryś miesiąc. I ja sobie myślę, dobra, no to na któryś miesiąc ja nie zwróciłam uwagi na rok, tylko przeczytałam któryś miesiąc, czyli że już jest któryś miesiąc w tym klasztorze. Ale się okazuje, że to minęło kilka lat, a to jest któryś miesiąc tego roku. Nie rozkminiam tego w ogóle. Więc zaczęłam przy okazji, <laughs> przy okazji tego po prostu zaczęłam kminić, jak czas, że nie znam w sumie książki, w której istnieje inna jednostka czasu niż dzień, miesiąc, rok, godzina, minuta i w ogóle, no, to, ale to chyba bierze się wszystko z takiej, wiecie, no ogólnie z astronomii, z postrzegania czasu, no, no nie wiem, czy da się podzielić inaczej dobę niż na dwadzieścia cztery godziny, no to to jest cykliczne, tak, więc nie da się zmienić cykliczności Ziemi, nawet w książce. Tęgo to poszło. <laughs> Ta rozkmina. E, dobra, no to, to więc, więc tak, <laughs> więc to są, to są moje przemyślenia na dzisiaj. Ja może już dzisiaj skończę, może dzisiaj się, ja się z wami pożegnam e, i przywitam się z wami jutro rano dopiero, bo właśnie jutro od samego rana e, już będzie vlog, dlatego że będzie taki luźny po prostu vlog, w którym będzie, będę piekła pierniki, więc jutro będzie taki readingo zwykły vlog. Taki nie taki zwykły vlog jak był ostatnio, tylko rzeczywiście będzie taki skondensowana wersja reading vloga, taka jednodniowa. Dzięki Wam za oglądanie. Dajcie znać, czy czytacie świąteczne książki. Jeżeli tak, to jaka jest Wasza ulubiona? Ja chętnie się dowiem i chętnie bym przeczytała jeszcze jakąś świąteczną książkę, bo po tej mam taki niedosyt. Mam takie coś, że mm, ona nie byłaby zbyt świąteczna dla mnie. Bym przeczytała taką świąteczną, świąteczną książkę i proszę, polecicie mi, która waszym zdaniem zasługuje na takie miano takiej najlepszej perełki. No mówię, no ja nie, nie czytam takich książek, więc no nie wiem, taka moja pierwsza przygoda. Zazwyczaj unikałam tych świątecznych książek, a w tym roku postanowiłam spróbować, więc czekam na polecajki i do zobaczenia jutro z samego rana. Na razie.